Witam serdecznie wszystkich widzów w kolejnym odcinku, gdzie rozegram z jubilatem jego jubileuszową bitwę, a dzisiejszym jubilatem jest Abaddon, który zagra za mną 30-tysięczną bitwę, a tak tylko przypomnę, rozegrał już ze mną bitwę numer 25 tysięcy. Cześć Abaddon!
Cześć wszystkim.
No to w zasadzie można powiedzieć już nie będę ciebie się pytał o różne tam rzeczy. Jak ktoś chce się dowiedzieć, dlaczego Abaddon jest Abaddonem, link do 25-tysięcznej bitwy jest w opisie. Drugi jubileusz twój dzisiejszy jest to bitwa tysięczna na czołgu T34, czyli jest to czołg premium amerykański. Tak jest, tysięczna bitwa, chociaż więcej bitew masz, widzę, na ISU Bulldogu, ponad 2000 na ISie 6 i KW85 też masz dużo bitew. Co takiego fajnego jest w tym T34, że aż tyle bitew na nim rozegrałeś?
Czy na pewno dobrze zarabia. No jest to moja pierwsza premka, co prawda w pewnym momencie ją odłożyłem, bo przestało mi się strasznie podobać. Po jednej z aktualizacji z tym włazem był problem. Odłożyłem ją, zrobiłem załogę do E5 i przestałem nią grać. Potem stwierdziłem, dobra, czas na nową załogę do innego czołgu i tak jakoś wyszło, że doszło do prawie tysiącznej bitwy już.
Ja tak tylko powiem, że również był to mój pierwszy czołg premium T34. Ja mam prawie 2000 bitew rozegranych, ale też teraz w ogóle prawie nie gram. Po prostu kiedyś dużo grałem, jak zarabiałem kredyty. Dobra,
Znaczy, są lepsze czołgi premium do zarabiania aktualnie, o.
zgadzam się, na pewno przyjemniejsze w grze.
No.
Okej. Ja myślę, że warto po prostu już zagrać tą bitwę, bo mamy patch 9.18. Ty jeszcze nie grałeś ani jednej bitwy.
Grałem.
Grałeś? Aha, ale nie randomową. A, grałeś?
Randomową, bo dzisiaj rano miałem 98, no to tak stwierdziłem, żeby przyjść na gotowe, zagram jeszcze jedną.
Aha.
Dostałem od Arty, no zobaczymy jak będzie, jak się ludzie przyzwyczają, to wtedy tak naprawdę będzie można ocenić, czy ta zmiana była na lepsze, czy na gorsze.
Okej, to co, jesteś gotów? Bo tam widzę, jak odgłosy słyszę w tle. Czy możesz teraz grać już?
Tak, mogę normalnie grać.
No to jedziemy.
Teraz jest niby ten, można powiedzieć, matchmaking trochę zmieniony, który może trochę pomóc właśnie czołgom premium, które mają matchmaking normalny, bo już na przykład T34 nie rzuci nigdy z bardzo dużą ilością dziesiątek czy dziewiątek, tylko tak to ma losować, że jak jesteśmy ósmym tierem, a rzuci nas na dychy, no to tych ósemek będzie sporo.
No właśnie widzę, że tak topeczka praktycznie. Zobaczymy jak kolejne bitwy. Może się na nowo nawrócę na ten czołg. Bo szczerze powiedziawszy IS-6, jak widziałeś, u mnie jest takim idealnym czołgiem do grania i zarabiania.
Same ósemki są w zasadzie w tej bitwie, czyli tak zwany matchmaking ten jednotierowy. Gdzie chcesz jechać? Pojadę tam, gdzie ty chcesz.
Co, myślę, że warto skoczyć tutaj na środek do miasta.
No dobra.
Jak tak będzie wyglądał cały czas matchmaking.
Ale nie, to <laughs> są trzy poziomy matchmakingu.
Tak, czytałem, ale jak najczęściej, żeby tak losowało i będziemy w domu.
VK jest trochę blisko.
Tak.
O!
No, poczułem, że tak powiem. O, musimy uważać, bo Arta się tak niebezpiecznie ustawiła, że będzie miała tu wrzutę.
I z 3 mamy tu w mieście obok mnie.
No to jadę. Albo i nie. No. To ogłuszenie może trochę denerwować.
Kończysz i za 3?
4 sekundy przeładowania mam jeszcze.
No, to wal go. No słuchaj, czekałem, czekałem.
Tak, tylko że ja jestem po ogłuszeniu.
Aha, cholewcia. Tu z drugiej strony mam jeszcze trochę HP do rozwalania, jakbyś chciał. IS 6, pilot i Defender.
Właśnie widzę. O, tam to jest ciekawe w ogóle.
Nie przebiłem w tył T34, oh my god.
Chodź na tego Defendera.
O, o, o! On cię ma na alfę.
Ale
O, dobra.
miał mnie. I tak na koniec snapik.
No. <laughs> Ja tak czuję, że właśnie ten matchmaking zmieniony, on wpłynie pozytywnie na czołgi, które mają taki zwykły matchmaking typu T34 i Löw, które trochę narzekały na tą grę częstą na dychach. Myślę, że teraz po tej zmianie będzie lepiej dla tych czołgów. No cóż, ja nawet sobie fajnie tutaj postrzelałem. No ty może trochę gorzej, ale tragedii
We mnie Arta postrzelała.
tak jest. Ponad 70 tysięcy zarobiłem na czysto. Czołg z fajnym działem, no cóż, tyle można powiedzieć. Z dobrą wieżą.
No i zobaczymy, no, jak z tym patchem się będzie grało. Dostałeś jakieś...
No muszę przyznać, że dostałem z tego ogłuszenia i muszę przyznać, że rzeczywiście czołg robi się strasznie wolny, w ogóle praktycznie nie do jazdy.
No?
No. Taki idealny cel na otwartym terenie, jak czołg jakiś dostanie i nie będzie miał jak zneutralizować ogłuszenia apteczką, to to będzie żywa tarcza do celu, która nie ma jak się obronić nawet.
No cóż, ogłuszeni są załoganci, więc coś mi się wydaje, że chyba jednak gracze zaczną grać coraz częściej z tymi goldowymi apteczkami, które jednym przyciskiem wszystkich załogantów będą leczyć co 90 sekund, nie?
No, zobaczymy, bo ja teraz samo ogłuszenie wyłączyć małą apteczką się da, wystarczy kliknąć, ale jak któryś załogant jeszcze padnie, no to 90 sekund trzeba czekać, no to rzeczywiście jest taki duży problem, jeżeli bitwa jest szybka, jeżeli bitwa ma się rozciągnąć w czasie, no to wiadomo, te 90 sekund w jedną czy w drugą stronę może uratować komuś życie, bo tutaj sobie, tak jak ja na przykład, ładowniczego, a wcześniej uratuje się przed ostrzałem od artylerii właśnie przez to ogłuszenie, przez wyłączenie go.
Dobra.
Więc pomysł dobry mieli.
Dobra.
Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce na europejskim serwerze. Amerykanie nie są zachwyceni.
<laughs> Okej, no to cóż, jubileusz zaliczony. Jakbyś chciał może na koniec kogoś pozdrowić lub coś dopowiedzieć.
A no mam nadzieję, że WG będzie się słuchało <laughs> nas, graczy, a nie swoich kont bankowych. A bardzo chętnie pozdrowię cały swój klan Trap, zwłaszcza dowódcę Przemka, który jest mega kolesiem, no i Dextera i wszystkich znajomych z Trapu i Kinię naszą kochaną, żeby częściej się odzywała na kanałach zdominowanych przez mężczyzn.
Tak jest. Dziękuję, trzymajcie się, do zobaczenia.
Cześć.